Dzisiaj mam dla Was trzy nowe zasady, dzięki którym już za jakieś kilkaset sekund będziecie mówili dużo płynniej po angielsku. I każda z tych trzech zasad pomoże Ci z pauzami, zacinaniem się, brakującymi słowami, czy chociażby pustką w głowie, kiedy mówisz po angielsku. Bo to nie sztuka nauczyć się dziesięciu tysięcy słów w języku obcym i potem mówić płynnie. W sensie to jest oczywiście trochę sztuka, natomiast dużo szybciej i łatwiej jest stać się sprytnym. Musicie być sprytni, jeżeli chcecie być płynni i ja Was dzisiaj tego sprytu nauczę. Po pierwsze, unikaj rzeczowników, a przynajmniej tych trudnych. Zaczynając naukę języka angielskiego, uczymy się rzeczowników, ale tych prostszych, tych, które opisują to wszystko, co widzimy w świecie, który nas otacza. Na przykład takich rzeczowników jak pies czy ludzie. A szerokim łukiem raczej omijamy rzeczowniki trudniejsze, bardziej abstrakcyjne. Dlatego większość z Was pewnie nie wie, jak jest łatwość, zazdrość czy spóźnienie po angielsku. Niestety właśnie takie rzeczowniki abstrakcyjne często chcemy używać, kiedy mówimy po angielsku, bo używamy ich również mówiąc po polsku. Na szczęście da się z tego łatwo wyjść, niekoniecznie wcale ucząc się ich wszystkich na pamięć. Bo podejrzewam, że większość z Was wie, jak po angielsku jest łatwy, zazdrosny czy spóźniony. Czyli easy, jealous i late. I to nie przypadek, że znacie te trzy, a tych poprzednich trzech albo dwóch nie znaliście. Po prostu gdzieś tak do B dwa, jeśli chodzi o abstrakcję, znamy dużo mniej rzeczowników, ale dużo więcej przymiotników. Dlatego kiedy w zdaniu potkniecie się o jakiś rzeczownik, którego nie znacie, nie wiecie, jak go powiedzieć, to jest spora szansa, że znacie odpowiedni przymiotnik i po prostu spróbujcie zmodyfikować to zdanie tak, żeby był w nim przymiotnik. Zamiast na przykład powiedzieć nie podobają mi się jego spóźnienia, powiedzcie nie podoba mi się to, że się spóźnia. I już pyk, nie potrzebujemy rzeczownika spóźnienia. I powiemy I don't like that he's always late. Tak samo, kiedy chcecie ułożyć zdanie pragnę bogactwa, kto w ogóle wie, jak jest bogactwo, kogo to obchodzi, to możecie powiedzieć pragnę być bogaty, czyli I desire to be rich. Albo jeżeli nie znacie w ogóle słowa pragnę, to to też jest umiejętność parafrazy, o której kiedyś mówiłem. Powiedzcie po prostu bardzo chcę, czyli I really want to be rich. Tak samo, i to jest też dobry trik, zamiast rzeczownika możecie wrzucić being plus przymiotnik. Kiedy chcecie powiedzieć zdanie zazdrość jest zła, ale zapomnieliście słowa zazdrość, czyli jealousy, to możecie po prostu powiedzieć being plus przymiotnik, w sensie bycie zazdrosnym jest złe, czyli being jealous is bad. Tak samo w zdaniu uważam, że strach jest w porządku. Być może zapomnieliście albo nie znacie słowa fear, które oznacza strach, to możecie znowu wrzucić tutaj being plus przymiotnik, bo podejrzewam, że znacie takie słowo jak afraid czy scared, które oba oznaczają banie się. I powiemy being afraid is fine, czyli banie się, powiedzmy bycie w strachu jest w porządku, jest ok.
Kolejną zasadą jest trzymanie się klasycznej i standardowej składni w języku angielskim: podmiot plus orzeczenie plus reszta zdania. W polskim języku, który jest piękny oczywiście, niech żyje, ale ciągle układamy zdania, które nie są zupełnie w tej angielskiej składni. Po polsku czasami zaczynamy od orzeczenia, czasami od miejsca, czasami wyjątkowo od podmiotu i potem te wszystkie zdania próbujemy również w ten sam sposób mówić po angielsku. Przez co oczywiście zacinamy się, gubimy i robimy błędy. To, co musisz robić, to każde takie nieporęczne polskie zdanie, które nie jest w tej składni podmiot plus orzeczenie plus reszta zdania, musisz zmienić, żeby było w tej składni. Czasami będziesz musiał sobie ten podmiot sam wymyślić, żeby to zdanie dało się powiedzieć po angielsku. Pierwsze czy takie niezręczne polskie zdania, które są w polskiej składni, które mi przyszły do głowy, to trzeba już iść, zwykle robi się kawę inaczej i w razie potrzeby przyjdź wcześniej. Po angielsku istna masakra, ale takie zdania niestety czasami nam wpadają do głowy. I w tych zdaniach, jak i w każdym innym zdaniu da się doczarować jakiś podmiot, tak żeby dało się to powiedzieć. Trzeba już iść, dość łatwo tu wymyślić podmiot, no bo jeżeli mówimy to my, to możemy po prostu powiedzieć zamiast tego my już musimy iść. Czyli we have to go now. Zwykle robi się kawę inaczej, jak tak mówimy, to zwykle nam chodzi o ludzi, o ludzi, którzy generalnie robią tę kawę jakoś inaczej, więc możemy użyć tutaj podmiotu people. I powiemy people usually make their coffee in a different way. To jest też dobre. W razie potrzeby przyjdź wcześniej. W razie potrzeby. No jak to do cholery przetłumaczyć? Kiedy próbujemy stworzyć jakiś podmiot, który można tam wcisnąć, to musimy sobie zadać pytanie, do kogo to zdanie jest skierowane, kto ma mieć tę potrzebę. Jeżeli jesteś to na przykład ty, kiedy ja mówię tobie w razie potrzeby, to możemy to po prostu zmienić na jeśli będziesz potrzebował. Jeśli będziesz potrzebował po polsku brzmi słabo, natomiast po angielsku jak najbardziej. Czyli if you need to, come by earlier. I ostatnia już zasada, chyba moja najbardziej ulubiona z całej tej trójki, bo taka prosta, minimalistyczna, to mów krótkimi zdaniami. Twoja mowa po angielsku powinna być jak operowanie karabinem maszynowym. Jeden podmiot, jedno orzeczenie, reszta zdania, bum, kropka, przeładowanie, kolejne zdanie. I znowu podmiot, orzeczenie, reszta zdania, bum, kropka i tak dalej. Długie zdania są nudne, nikomu nie chce ich się słuchać, a poza tym wraz z kolejnym słowem w zdaniu wzrasta prawdopodobieństwo popełnienia przez ciebie błędu. Kiedy tak mówicie, bardzo często zapominacie, co chcieliście powiedzieć, albo co gorsza, o zgrozo, błędnie odmieniacie czasownik. Bo na przykład zaczęliście mówić o niej, jesteście już przy piątym czasowniku, to jest nadal to samo zdanie, ale wy zdążyliście już cztery razy zmienić płeć i czas akcji. Dlatego z jednego długiego zdania zrób po prostu kilka krótkich. Zamiast powiedzieć na przykład to świetny pracownik, któremu powinniśmy dać podwyżkę, bo na to zasługuje, powiedz to świetny pracownik, kropka. Powinniśmy mu dać podwyżkę, kropka. Zasługuje na to.
Kropka. He's a great employee. We should give him a raise. He deserves it. Krótko, prosto, elegancko. Te wszystkie zasady to oczywiście nawyki, to mięśnie, które budujemy, ćwicząc je w praktyce. Mięśnie, o których nikt za bardzo nie mówi, tylko każą się wam uczyć kolejnych głupich słów, których i tak nie będziecie używać. No może prawie nikt nie mówi, bo ja moim studentom w opiece językowej mówię i pokazuję, jak mają mówić, jakich słów się mają uczyć, żeby było dobrze. Wiesz, gdzie jest link. Tak samo w tym samym miejscu na dole w opisie jest link do moich dwudziestu trzech technik nauki języka angielskiego, w których obalam mity i mówię, jak możecie się nauczyć tego języka szybko i efektywnie. I sam się również nie kliknie. Dzięki i do następnego.